O to chodzi. Jolcia śpi do dwunastej. To mi się chce.
No mówisz, że, że strajkujesz, że po prostu jest suche jedzenie samo, no.
Wczoraj zupkę chińską zjadłam i dwie kanapki. A dzisiaj tylko dwie kanapki. Kawałeczki. Nie ma. Nie. No.
No to Jadzia, walniesz? Hejnał? Zobacz, zobaczymy, czy się przyjmie ci, no. No Jadzia, nie bądź taka, no. Jadzia, chociaż łyczka weź, no.
A ten mnie nagra.
Nie no, chciałem zobaczyć, czy ci wejdzie, no. No tak, tak, żeby nikt cię nie widział, walnij tutaj za tym, no.
Mm.
Zobaczymy, jaka będzie reakcja, no. Bambosowi nie zaszkodziło, a tobie zaszkodziło, nie wiem, co się stało.
No właśnie.
No. To jest właśnie dziwne, to mnie zdziwiło, że Bambos wypierdolił pół butelki, a ty nic, no.
No ja mu nie zaszkodziła mi.
Jak? Mocne?
No mocne jest. Dobra.
O, teraz to się przyjęło chyba, co?
Chyba. Wolała piwa się napić niż... Już naszykowałeś?
Tak. Mam ci butelki.
A ty też pijesz?
Ja nie no. To masz. Przelicz jest trzy złote, nie wiem. No kurwa, wziąłem do domu, a nie barszcz, mam, dobra. Przelicz jest trzy złote, ja, ja.
Ja jestem ślepa, nie widzę, a ten... Czekaj.
Zawsze wychodzi szefie. Polski producent, światowa jakość. Dobierzcie się do wnętrza. Jakich materiałów używacie? Kleje, gładzie i farby klasa premium.
dwadzieścia,
Też z Grainplastu. Zamów online na sklep kropka grainplast kropka p l.
trzydzieści, czterdzieści,
Uczucie pełności, przelewanie w brzuchu.
pięćdziesiąt.
Przy nietolerancji laktozy pomógł mi Laktokontrol.
Co to jest? Jakiś dziwaczny.
Unikałem nabiału jak ognia, a teraz mam Laktokontrol.
pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt.
Nie wiedziałem, że to takie proste. Masz tu